Dzień dobry, witam Państwa. Ja przede wszystkim gratuluję chłopakom, bo myślę, że to był dla nas bardzo, bardzo, bardzo ważny, cenny jeden punkt, patrząc na tą statystykę meczów bezpośrednich ze Śląskiem, która nie wyglądała dla nas pozytywnie i praktycznie na ostatnie 10 spotkań 8 przegraliśmy, tylko 2 zremisowaliśmy. Patrząc również na to, że ten start, nowy sezon z naszej strony nie jest po myśli, patrząc przez ilość zdobytych punktów, to myślę, że na pewno ten jeden punkt wywieziony z Wrocławia powinien zapoczątkować przede wszystkim trochę więcej pewności w naszej grze i jak tylko w następnych spotkaniach kolejne zdobycie punktów. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Pierwsze pytanie, Kuba Pęczkowicz, Sportowy Wrocław, bardzo proszę.
Panie trenerze, chciałem zapytać o tą absencję Sebastiana Mili, czym ona była spowodowana?
Dzisiaj zdecydowaliśmy się na ustawienie Piotrka Wiśniewskiego i dlatego też Sebek nie wystąpił. W końcówce miał wejść, ale niestety musieliśmy doprowadzić do trzeciej zmiany, która była spowodowana problemami zdrowotnymi w Malocie, dlatego Sebek nie wystąpił.
Krzysiek Banasik, Śląsknet, bardzo proszę.
Czyli w nawiązaniu do tego pytania aspekty czysto sportowe zadecydowały, że akurat Wiśniewski zagrał, a nie Mila.
Tak, no Sebastian jest ważną naszą postacią, ale myślę, że również sam sobie zdaje sprawę, że na razie jeszcze może nie osiągnął tego najwyższego swojego poziomu, ale jestem pewien co do tego, że zaraz osiągnie taki poziom, który będzie nam bardzo potrzebny w następnych meczach.
Bardzo proszę.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, panie trenerze. Jak tak się popatrzy na Lechię Gdańsk i na Śląsk Wrocław obecnie, a jeszcze w poprzednim sezonie, to czy pan się zgodzi z taką tezą, że to takie żądła i zęby obydwu tych zespołów zostały wybite, bądź też ich nie ma po prostu, no i to też może przekłada się na obraz. Bo skuteczności w tym meczu z jednej i z drugiej strony no nie było za dużo.
No, oczywiście tak, to my jesteśmy świadomi tego, że na tą chwilę w porównaniu do minionego sezonu straciliśmy i Czolaka, i Fiedenbichera. Przyszedł Grzesiek Kuświk, który praktycznie ten okres przygotowawczy trenował indywidualnie, tak więc przyszedł na krótko przed pierwszym spotkaniem. Na pewno również potrzebuje troszeczkę czasu, żeby to zrozumienie między nim a pozostałymi partnerami było lepsze. Również na pewno jakby ten jego stan przygotowania może nie jest jeszcze na dzień dzisiejszy optymalny, a więc na pewno patrząc na tą naszą linię ofensywną w porównaniu do minionego sezonu, to nie jesteśmy na pewno lepsi, ale z drugiej strony ja liczę i na Grześka, jak również na Adama Buksę, który dzisiaj nie mógł wystąpić z powodu kontuzji, a w tych ostatnich dwóch meczach i z Pogonią strzelił piękną bramkę i z Juventusem. Ale mam nadzieję, że w następnym tygodniu będzie już na naszej dyspozycji.
No właśnie, a ten mecz z Juventusem to jakoś się przełożył kondycyjnie na spotkanie ze Śląskiem, no bo gdzieś tam się mówiło, że W krótkim odstępie czasu. Jednak wiadomo, no, z Juventusem praktycznie sama młodzież, no ale to jednak też zmiany były i...
Nie, no nie możemy tutaj się doszukiwać meczu z Juventusem, ponieważ po meczu z Juventusem mieliśmy 2 dni później mecz z Pogonią Szczecin. Teraz mieliśmy ponad tydzień, pierwszy tydzień pracy i na pewno ten tydzień to była dosyć taka ciężka praca dla zawodników. I myślę, że ten w szczególności ostatni tydzień bardzo nam był potrzebny, a to będzie i powinno procentować w następnych spotkaniach.
Dziękuję.
Panie trenerze, przez najbliższy tydzień będziecie poza domem.
Kolejne pytanie, bardzo proszę.
Zabrał pan jakąś ilość zawodników ze sobą, czy przewiduje pan jakieś wzmocnienie do tej kadry, która jest tutaj teraz obecnie?
Tak, no praktycznie z tych zawodników dojedzie do nas jeszcze Lukas Haraslin już bezpośrednio do Krakowa.
Czy to jest pokłosie tego, że wczoraj w rezerwach dobry mecz rozegrał?
Tak.
Czy są jeszcze pytania?
To ja mam może jeszcze pytanie w nawiązaniu do tego poprzedniego. Wiem, że to może oficjalnie nie potwierdzi pan tego, ale czy jakkolwiek jest temat sprowadzenia do Lechii Gdańsk Łukasza Szukały?
Nie wiem, przeczytałem o tym w prasie, więc na pewno te informacje z jednej strony były dla nas dużą niespodzianką.
Ja też.
Nic mi nie jest mi wiadomo o jakąkolwiek rozmowę z naszej strony z Łukaszem, czy też z jego przedstawicielem.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Trenerze, różnica spora taka w grze zespołu między pierwszą a drugą połową. Nie wiem, brak sił, czy z czego to wynikało?
Ja myślę, że to również przede wszystkim patrząc przez pryzmat tych naszych ostatnich spotkań, ta druga połówka, chcieliśmy przede wszystkim zabezpieczyć i wyjeżdżać z kontratakami. Mieliśmy parę odbiorów, parę razy wyjeżdżaliśmy z tymi kontratakami, ale zabrakło tego dobrego rozegrania ostatniej piłki. Praktycznie sytuacji dla nas korzystnych, gdzie powinniśmy zakończyć strzałem, następowały straty i od razu szybki kontratak, tak więc na pewno nie do końca to wykorzystaliśmy. Oczywiście w tej drugiej połówce Śląsk miał dogodniejsze sytuacje niż my. Myślę, że w pierwszej połówce to my wyjeżdżaliśmy bardzo dobrze parokrotnie i praktycznie byliśmy 3 na 2, czy nawet dwóch zawodników na bramkarza i nie potrafiliśmy tego wykorzystać. Ja myślę, że to też jak gdyby widać wśród chłopaków trochę nerwowości, ale myślę, że również ten mecz dzisiaj, ten punkt zdobyty we Wrocławiu powinien jak gdyby dać więcej wiary, tak? Bo to, że potrafimy grać, dajemy sobie z tego dobrze sprawę. Ten początek nie był dla nas pozytywny. Na pewno ta ilość zdobytych punktów na dzień dzisiejszy 2 jest zdecydowanie za mała, ale z drugiej strony myślę, że na wiosnę przyjeżdżaliśmy tutaj i dwukrotnie wracaliśmy z zerowym kontem. Teraz zdaję sobie sprawę z tego, że na pewno ta gra Może nie wyglądała tak dobrze jak w tych wiosennych spotkaniach, ale wyjeżdżamy z punktem, tak więc w piłce nożnej myślę, że to powinien być taki dodatkowy bodziec do przed następnymi spotkaniami, przed następnymi bardzo ważnymi w środę Puchar Polski, gdzie oczywiście koniecznie chcemy awansować do następnej rundy, mając również w pamięci to, że w ostatnich dwóch latach, przy dwóch poprzednich edycjach odpadaliśmy na tym poziomie, tak więc na dzień dzisiejszy priorytetem dla nas jest mecz środowy z Niepołomicami.
Jeszcze dwa pytania. Pierwsze, nie brakowało panu trochę decyzji o strzałach właśnie u zawodników, że za bardzo chcieli to jeszcze rozegrać, gdzieś nie można było skończyć to uderzenie?
Tak, no to właśnie to, co powiedzieliśmy. No, wyjeżdżaliśmy parokrotnie z dobrymi kontratakami, byliśmy w dobrej pozycji strzałowej, a nie podjęliśmy tego ryzyka, szukaliśmy jeszcze dryblingu czy też podania i to kończyło się stratą i niebezpiecznym kontratakiem. Na pewno to był taki minus, bo nawet samo uderzenie, rykoszet, tak jak straciliśmy bramkę u siebie z Pogonią po rykoszecie, tu na pewno zabrakło tej decyzji o podjęciu uderzenia, bo to zawsze z jednej strony, jeżeli jest nawet to uderzenie celne, jest czas na to, żeby wrócić, ustawić się. Każda strata piłki powoduje, że jest więcej przestrzeni i przeciwnik może łatwiej skontratakować.
I drugie, duże będą zmiany na mecz z Puszczą?
Zobaczymy przede wszystkim, jak zawodnicy fizycznie, czy jakieś urazy i to dopiero podejmiemy decyzję po tym jutrzejszym i wtorkowym treningu. Patrząc przez pryzmat na pewno z jednej strony ci zawodnicy, którzy dzisiaj nie zagrali, na pewno będziemy starać się, żeby większa ilość tych zawodników wystąpiła w Niepołomicach.